Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Otwieram barek, bo nie ma żadnych szparek. Kurwa, likier. Chuj tam. Lepszy ryc niż nic. <laughs> Zaraz. Gdzie są wszystkie kieliszki? Halo? Kurwa.
A ty pucuj mi kolana, berło swego pana. Jesteś zajechana jak stara Mazda, albo na plaży rozgwiazda.
Czego tam ryja drzesz?
Jak chcesz, to chodź na solówę, wyjebie ci bułę i zabiorę gotówę. I skończę.
I on pierdoli.
Bo to wcale nie rap podziemia, jeden liść i już cię nie ma.
Młody!
Siema Ryszard.
Młody!
Co? Śpiewam, przecież nagrywam płytę.
No nagrywaj, dobra, ale nie żyj mordy na całą chatę. Co ty myślisz, kurwa, że to jest studio? Burdel czy co? Się nie mogę w spokoju napić. Herbaty, kurwa.
No ale przecież to ma do piwnicy iść. Chcę sobie nagrać tylko dwa kawałki, okej? Ty, ale to było dobre. Studio, burdel czy co? No właśnie to. Idziesz, siadasz na kanapę. Ta suka czyści moją kiełbachę, ja piję herbatę. Wywalę ją zaraz jak zwykłą szmatę. <laughs> Dobre było, zaraz sobie zapiszę. Rychu, ty, a może ty coś zaśpiewasz ze mną?
Młody, ja tego twojego hip-hopu to w ogóle nie czaję. I się do tego kurwa nie nadaję. Ale jakiś disco polo. Takie rytmiczne, to bym, to bym sobie pośpiewał nawet. I po sto dała karaoke. Karaoke myślisz co? Królem kurwa byłem karaoke.
Hmm, to może zrobimy remiksa? Ja nawinę, a ty wejdziesz i będziesz e, śpiewał a cappella. No bo nie mam jeszcze bitów, nie wykupiłem. Śpiewam na sucho, wiesz. Prawdziwy freestyle, gang style, właśnie tak. <laughs> O.
Freestyle mówisz? Tak z głowy? Dobra, jedziemy. Bo ja lubię, lubię sobie wódkę pić. Wódkę pić. Jak ziemnę tej wódeczki mogę żyć. Mogę żyć. No bo jak wódeczki zbraknie w moim życiu, coś wyblaknie. No i znów nie będzie kurde po co żyć. Młody, teraz ty.
Bo wódeczka jest smaczniusia i dla Rycha i Janusza, no i ona w weekend musi kurde być, kurde być. A i też ja przez...
No i co się kurwa jąkasz? Teraz artysta jesteś i popierdółka. Dawaj drugą rundę kurwa, bo spierdolisz cały soundtrack.
Jak przy piątku swędzi rura, pijesz browar, wali szczura, no i wszystkie te problemy idą w mig, idą w mig. <laughs> Rychu, my kurde hita zrobimy, a ty dopiero dwa wersy.
Młody, ja nie mam zamiaru żadnych hitów robić. Gdzie moja zapłata? Dograłem się i teraz oczekuję należytego.
I jak to zapłata? Jak jeszcze kawałka nie wypuściliśmy, no. Przecież musi wejść na YouTube, Spotify i dopiero wtedy będą pieniądze z tego.
Chuj mnie obchodzi to, młody.
Ale jak to chuj obchodzi, no?
A co ty myślisz, że się na darmo prężyłem? Wymyślałem tekst, chłopie.
Przecież to freestyle był.
Gówno, że freestyle. Dawaj mi zapłatę, albo, albo kasuj, kasuj moje nagrywki. Nie, nie będziesz kurwa moich praw wykorzystywał.
Hmm, zapłata. O, wiem co. <laughs> Zobacz co mam. Na, dla, dla spragnionych yy, śpiewaków. O.
Teraz mi młody zaimponował. Tak byś płacił, to mogę śpiewać cały dzień z tobą.
<laughs> Nara. Dobrze, że była ta setka, bo Bóg wie, co mu strzeliło do głowy. Ja bym mu nie zapłacił. Ho.